Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Czy spodziewaliście się kiedyś, że znajdę najgorszego moda do Polski w Hearts of Iron 4? River of Blood. Pomysł na odcinek i tak dalej zaproponował mi mój subskrybent, więc zaczynajmy. Na eneba.com 3% taniej z kodem KRL. Oczywiście przy okazji postanowiłem skorzystać też z moda. Pozwala nam deportować ludzi z Polski do Brazylii. Powiem tak, ta mapa jest tak rakotwórcza, że ciężko na niej wytrzymać. Ale wiecie co? Ja jestem prawdziwym twardzielem męskim i zrobię to dla was. Ty, oczywiście gra się zaczyna w roku 34 i badania są cholernie długie. Moją armią będzie dowodził Edward Śmigły-Rydz, no bo nie chciałbym, żeby spierdzielił mi do Rumunii. I moi kochani, takie pytanko, bo na tym modzie jest bardzo dużo jeszcze innych krajów. Są na przykład Prusy. Co wy na to, żeby przywrócić Prusom chwałę? I Prusy mają tutaj podobno bardzo fajne i skończone drzewko. Do tego też Niemcy są w ogóle jakieś dziwne, bo Róża Luksemburg jest tutaj przewodniczącą. Spartacus Bund Soviet Germany. Wyobrażacie to sobie? Ona ze Spartaninami chyba stała w Mikropilach? Tak to się nazywało? Chyba tak. No i tutaj też Niemcy mają kozackie drzewko, więc dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć taki epizodzik jeszcze. I tutaj mam jeszcze kolejną rzecz dla Polski, bo Polska ma tutaj bardzo duże drzewko, ale jest strasznie słabe. I tu są dwie dobre drogi, czyli przeciwko nacjonalizmowi albo endencja. Jeżeli chcecie odcinek z endencji, moi drodzy, 2,5 tysiąca łapek i wchodzimy po prostu, wchodzę to jak dzik w żołędzie i po prostu robimy odcinek jeszcze z endencji, bo endencja tutaj ma pokonanie Niemiec, wyzwolenie świata od komunizmu, a my tutaj pójdziemy teraz w nacjonalizm i po prostu zaczniemy robić jakieś pakty. A to się przekonacie jeszcze w odcinku. Tutaj mamy opisane w 34 roku taką historię Polski, jeżeli chcecie, to se pauzujcie i tak dalej. No i czekamy, aż Piłsudski po prostu zadecyduje, że czas się zreinkarnować na Marsie i odejdzie z tego świata. Oczywiście mamy rok 34, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i Piłsudski się przewrócił, dostaliśmy zarąbiście dużą stabilizację na minus. No i tutaj skipnęliśmy oczywiście cel. Właśnie, wielkie TLDR, jakby ktoś chciał wiedzieć. Jaki jest lore tego moda? Polska wygrała powstanie kościuszkowskie, moi drodzy. Dobra, i tutaj przeciwko nacjonalizmowi i wybierzemy polską partię do władzy oczywiście. Wybierzemy KPP, które dojdzie do władzy, a później postaramy się zbudować mocną gospodarkę i zobaczymy, co tą Polską możemy zrobić, nie? Zobaczcie, czy on nie wygląda pięknie. Bolesław Bierut, jeden z najwierniejszych psów Stalina. Pięknie wygląda. Urgent issue, jest jakiś bardzo duży problem w naszej republice. The Belarusian Parliament has informed us that diplomatic contacts... Kurde, oni zawiesili kontakty dyplomatyczne. Ty, ale tu są dwie Białorusie. O kurde. I tu są dwie Ukrainy? Boże, i ten bandyta tu rządzi? Co się tu dzieje? What? Ty, tu jest jeszcze trzecie. Nie, no nie wierzę, tu są trzy Białorusie. Jedna czerwona, druga taka, trzecia taka. Wow! Mogę wypowiedzieć im wojnę i dostanę stabilność na minus i war support. Nie, no dobra, olejemy tą Białoruś. Kogo obchodzą jakieś noby. Aktualnie idę sobie tutaj drzewkiem i robię sobie kulturę proletariatu, żeby dostać bonusy do factory output. No i później będziemy skakać od razu na plan czteroletni i będziemy chcieli usunąć Great Depression, bo tutaj duchy wyglądają naprawdę strasznie. Nie? Piszę tutaj taki event. Time is changing. Świat się zmienia. Sowiecki, moi drodzy, Enrich walczy z Różą Luksemburg komunistyczną o wyzwolenie. Tutaj kraje bałtyckie też się napieprzają całkowicie. Tutaj, moi drodzy, we Francji to jest naprawdę Battle Royale teraz. Komuniści biją się, moi drodzy, z pelekistami, jakkolwiek to brzmi. I jeszcze do tego biją się, moi drodzy, z socjalistami. Dobra, teraz usuniemy, moi drodzy, depresję sobie. Kurde, gdyby to tylko było takie łatwe nawet w życiu. No i będziemy robić te cele, żeby zbudować sobie fabryki. A później pójdziemy drzewkiem i pójdziemy w Pakt Warszawski. Zobaczymy, co uda nam się tutaj, moi drodzy, ulepić. Ej, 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 coś mi się tutaj nie podoba! Dlaczego Prusy podbiły tutaj jakiś mały kraj i sobie wzięły Litwę na marionetkę i tak dalej? Coś mi tu nie gra. Uwielbiam takie modyfikacje, w które wchodzisz w teoretyków polskich i orientujesz się, że nie ma nikogo, bo wszyscy już dawno wynajmują kawalerkę na Rumunii, nie? Kurde, pokazałbym wam, ale tutaj Białorusie ze sobą walczą o dominację. Ciekawi mnie, kiedy ta czerwona Białoruś zdominuje resztę. Mam nadzieję, że jakimś cudem tutaj dojdzie do jakiejś aneksji czy czegokolwiek. Teraz sobie wybierzemy, moi drodzy, drogę Paktu Warszawskiego, bo tu jest ciekawy cel, czyli wojna z Ukrainą i wojna, moi drodzy, z Białorusią. A Białorusie się aktualnie jeszcze jednoczą, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, delegacja do Sowietów została pominięta i tak dalej i mogę się umówić z Sowietami. Deal. Możemy zaproponować coś Sowietom i możemy zaprosić Sowietów do Paktu Warszawskiego, zabezpieczyć Bałtyk. Zdrada Sowietów tu jest, co ciekawe. Dominacja Bałtyku by była fajna, bo tutaj Prusy są i Prusaków można by było tutaj naprawdę ładnie wchłonąć, nie? Mieliśmy się skontaktować z Białorusią, a my dołączyliśmy do spartańskiej koalicji. Dlaczego? To drzewko jest naprawdę mocne. Chcę się skontaktować z ludźmi na Białorusi, a tworzę sojusz z Niemcami. Tu dostanę cel na Białoruską Republikę. Liberate Białoruś, zrobiony cel. Zróbmy kontakt na Ukrainie. I co, mam cel tylko na tą Białoruś? To i z tego co widzę, to moje dywizje naprawdę ładnie będą tutaj łamały mojego przeciwnika, tylko jeszcze potrzeba doktryn. Mam bardzo dużo siły politycznej, którą nie wiem, na co mam wydać. Dobra, z tego co widzę, to Białoruś zostanie podbita raczej bezproblemowo tutaj, no. Czekajcie, zmienię tutaj poziomy okupacji, żeby to była moja kawaleria i oczywiście Brazylia. Gdzie to, kurde, to ten mod nie działa nawet na tą Brazylię tutaj. A ja wam zaproponowałem 3 odcinki z tego moda, a w tym modzie nic nie działa. Jezus Maria, przecież to będzie mordęga. Dobra, no i zjadłem tą Białoruską Republikę, tak? Powiem wam, że ja już mam naprawdę meltdown. Tak naprawdę, płonie mi mózg. The Fate of Ruthenia. Okej? Dlaczego dostałem stabilności i to wszystko na minus? Co tu się dzieje? Aha! I mam cel na państwo, które nie istnieje. Wow! Aha, i żeby pójść dalej i złamać Prusy i Rumunię, muszę mieć na marionetce Belarusian People Republic. To musi być moja marionetka, czyli swój swego musi podbić. Naprawdę bardzo dobra modyfikacja, muszę wam powiedzieć. I wiecie, co się stanie? Jak ten war goal się wyczerpie, to ja dostanę minusy do stabilności, bo nie wykorzystałem celu wojennego. Ale jak mam go wykorzystać, jak walczę z państwem, które nie istnieje? Taki template sobie oczywiście na początku zrobimy. Samochodziki, antyery, do tego logistyka, artyleria i inżynier.
I potrzebuję w produkcji ciężarówek, bardzo mi się przydadzą. Jedną gumeczkę sobie ściągniemy. Powiem wam, że takimi dywizjami powinniśmy na razie na chwilę zwojować coś, nie? Panowie, zrobił się cel na Białoruś. Przestańmy szkolić może armię na granicy, to będzie dobry wybór. I spróbujemy tutaj sporwalować mojego przeciwnika tak lekko, że tak powiem, żeby po prostu w niego tak, wiecie, dziko uderzyć, nie? O, właśnie, widzicie, widzowie? I oni teraz okrążeni powinni być dla nas super łatwym kąskiem, nie? Dobra, poniszczeni. Niech tylko moja armia dojdzie na front. Dodatkowe 24 dywizje. Damy je pod komendę pana Sosabowskiego. Ruszamy na Białoruś. No i staramy się tutaj połamać Białorusinów już na froncie. Z tego co widzę, to Białoruś jest dosyć mocna. Dobra, tutaj zawsze będą dwie dywizje mniej z kociołka. O, to fajnie, że on zaatakował. Kurde, ty, ale ten mod jest jakiś taki dziwny. Ja mam bardzo mocne dywizje jak na rok 38 w Hoju. I naprawdę muszę wam powiedzieć, że one robią zadymę na froncie. Dobra, ale z tego co widzę, to jednak nam się udało przełamać i udało nam się to wszystko zniszczyć, widzowie. Więc Gomel zostaje po prostu już, no już w 100% zajęty, nie? Dziękuję. No i teraz też ich muszę zaanektować. Białoruską Republikę, tak? Mhm. No i patrzcie, żeby wykonać ten cel, Białoruska Republika musi być na marionetkę, tak? Mogę zrobić Release Nations, Release as a Puppet. Chyba tędy będziemy szli. Tak, zaliczyło mi Białoruś, okej. Czyli słuchajcie panowie, muszę podbić jeszcze teraz dwie Ukrainy i je wyzwolić pod rządem tej komunistycznej i wtedy będę mógł zrobić cel o trzech siostrach. Polsce, Ukrainie i Białorusi. Nie wiem, co z tą Ukrainą będzie tak albo nie tak. Na razie jest okej, po prostu stoimy i będziemy wyczekiwać ataku Ukrainy. I zaczniemy od razu robić cel na czerwonych, nie? Ukraina się bije z tą Ukrainą czerwoną. Ty, a może teraz? Co? Nie wierzę! Nie mogę uzasadnić cel, bo mają pakt o nieagresji z moim liderem frakcji. Dobra, leave faction. Nie mogę wyjść z frakcji też! Nie wierzę i teraz ta Ukraina wszystko zje czerwona. O Boże, jak sam się praktycznie pykłem, nie? W 4 litery. Dobra, no i żeby być fair, no to dałem tej Ukrainie tutaj teren. Ale jest jeszcze jedna szansa. Make a deal. Czyli Polska... Ty, czemu to się zbypassowało? Jezus, idę robić Secure Baltics. Nie no, ja muszę jakoś wyjść z tej frakcji, bo przecież to jest błąd gry, nie mój. Okej, mamy cel dominację Bałtyku, moi drodzy. No to ruszymy na Prusy. Wezwiemy naszą marionetkę. Prusacy aktualnie, z tego co widzę, będą raczej bronić Gdańska. No ale się nie utrzymają długo. Moje bohaterskie dywizje raczej zniszczą armię pruskie. No i niszczymy teraz Litwinów też całkowicie, z tego co możecie zauważyć, nie? Dzień dobry, Prusacy. Nie mam korów na tych terenach, co ciekawe. Jakim cudem ja nie mam korów na Gdańsku? No i Litwa pod nas wchodzi teraz. Okej. Z tego co mi się wydaje, uda nam się zająć też Rygę jakoś, mam nadzieję. Muszę podbić Estonię, ale muszę pierw podbić Demokratyczną Republikę Łotwy. No i teraz szykuję moją potężną armię na tych panów, no. I później jedziemy aż do Estonii. Dobra, mamy cel na dominację Bałtyczku. Zawołamy sobie naszego białoruskiego kolegę. No i to będzie raczej szybkie, no. Teraz oni padną, później padnie Estonia. No i mogłem sobie jakiś mod do korowania wgrać, bo aktualnie nie korujemy, no i słabo. A te tereny powinny być moje, nie? Tak mi się wydaje. No i po Estonii teraz, nie? No i Talinin, moi drodzy, teraz upada. Estonia już jest nasza.
Okej. No i mamy jedyny problem z tą Ukrainą, bo nie możemy wyjść z frakcji z Niemcami, nie? Fate of Prussia. United Baltic Provinces. Mogę wyzwolić Łotwę i Estonię, czy stworzyć nowy bałtycki stan i zrobić papety z Prus i tak dalej. Dobra, okupujemy Prusy. Dobra, Litwę też okupujemy, a tutaj stworzymy Łotwę i Estonię jako nasze marionetki. O, zobaczcie! Niemcy wypowiedziały wojnę i są w stanie wojny z kimś i mnie wołają do pomocy. Mam nadzieję, że może upadną. Ty, Niemcy upadają! Przecież Niemcy mają z 15 dywizji, co jest? Nie wierzę, że Holendrzy i Belgowie biją Niemców. To by było super, jakby Niemcy upadły, nie? Moi drodzy, teraz mogę już na Ukrainę uzasadniać cel. Idziemy odebrać im Wołyń. No i wyszedłem oczywiście komendą z frakcji z Niemcami, no bo inaczej się nie dało, bo tak to już bym musiał odcinek kończyć i grę. Ale są plusy tej sytuacji, moi drodzy. Mogę zacząć plan 15-letni wreszcie i zacząć budować polską gospodarkę. Mamy cel na Wołyń. Jak oni dołączą do Niemców do frakcji, specjalnie zostawiłem 24 dywizje na granicy, ale z tego co widzę nie dołączą, więc... I zapraszamy też Białorusinów do wojny. Dzień dobry. Okej, Ukraińcy tutaj próbują mnie, kurde, kąsać, nie? Jak komary sosnowieckie. Dobra, i spróbujemy teraz przynieść praktycznie zniszczenie na Ukrainę. Zobaczymy, czy uda nam się ich po prostu tutaj unicestwić, czy Ukraina będzie ciężkim przeciwnikiem do pokonania. Z tego co widzę to... O, jesteśmy prowincją od Kijowa. Czekajcie, te dwie dywizje może by zajęły Kijów. Bez problemu to widzę zajmą. Kurde, moi dowódcy perki... Nie mogę rozdać perków moim dowódcom, nie? Walka idzie tak sobie, ale o Jezus, te dywizje są strong. Ej, tu nawet powstało jakieś małe okrążenie, świetnie. Te dywizje będą wyparowywać, bo nie mają się gdzie wycofać. Do widzenia. Do swidania, tawarishi. Nie ma na co czekać, tutaj trzeba po prostu mocno atakować, moi drodzy. Kurde, Dniepropietrowsk się broni, moi drodzy. A moje wojska dopiero nadchodzą, więc chyba te dwie dywizje powiedzą goodbye tutaj, Cellulite. Albo i nie. Jedna została nieuratowana. Dobra. Zobaczymy Dniepropietrowsk teraz. Dobra, Dniepropietrowsk chyba leży na ziemi i kwiczy. Ty, panowie, musicie zdobyć tą prowincję. Nie ma czasu na czekanie. Jest, mam. Dobra, i przed eventem wyzwalam Ukrainę jako moją marionetkę. I teraz mogę robić drzewko. Inicjatywa trzech sióstr. To drzewko jest, nie? Cel z trzema siostrami się zrobił. I teraz mamy Paint Romania Red, czyli pokolorujmy Rumunię na czerwono. Dobra, no to w takim razie spróbujemy wam pokolorować na czerwono tą Rumunię. Usuniemy sobie troszeczkę dywizji, bo nawet nie możemy lotnictwa wystawić. Jesteśmy w takiej pozycji w tej grze w tym momencie. Uuu, tu będzie ciężko przejść przez rzekę. Oj, oj, oj. A tu jest tyle dywizji rumuńskich. Boże, co jest z tym modem nie tak? W sumie to będzie ukraińskie terytorium, które będę tracił, więc <laughs> no regrets, jak to się mówi, nie? Czekam, aż Rumuni wyjdą, wiecie? Bo chciałbym się przebić przez rzeki, wiecie o co chodzi. Teraz zobaczymy z ciekawości, czy moglibyśmy zrobić tak. Nie ma już nocy, 600 softa, ale bardzo szybko organizacja leci. Kurde, muszę te cele pokończyć. Forward Observers i tego typu rzeczy, nie? Dobra, lecimy. YOLO. Rumunia przełamana w jednej prowincji, więc można bez problemu się wbijać. O, dobra. Mamy jeszcze okrążenie, więc tym bardziej możemy tutaj robić Annihilation. Tylko że najgorsze jest to, że Rumunie tutaj mają drugą rzekę, nie? I to jest, wiesz, to jest problem. Jeżeli się wycofają, to nasza polska armia nie da sobie rady, ale miejmy nadzieję, że po prostu tutaj nasza moc będzie z nami, Polska.
Ty, a później mam cel na Niemcy. Ty, tu jest cel. Crush Prussians. Dobra, ale to raczej po Rumunii zrobimy. Dobra, trzeba zmienić już prawo poboru niestety, moi drodzy, bo... O, nie mogę nawet. Okej. Bo nie mam war support. A, no tak. Kurde, nie mam nawet manpowera, żeby samoloty wystawić. Aha, mam cel na państwo, które nie istnieje. No, świetna modyfikacja. Aktualnie musiałem zwolnić, musiałem usunąć 7 dywizji i musiałem się upewnić, że moje dywizje jakimkolwiek cudem będą miały manpower, bo aktualnie nawet nie mogę zmienić prawa poborowego, nie? Tak, aktualnie jesteśmy w takiej mocnej sytuacji na naszej Polsce potężnej. No ale staramy się przebijać coraz głębiej, nie? Bo tutaj mi się wydaje, że samoloty robią większość. Dobra, spróbujemy w ten sposób to ograć. Udało się, super. Tutaj chociaż dywizji trochę okrążonych. Czekajcie, zobaczymy, czy okrążenie stolicy tutaj da im jakieś kary. Zobaczymy z ciekawości, czy im organizacja zacznie spadać. Nie, dalej im rośnie, wow. Aha, okej, dobra. Ci panowie teraz będą lecieć i prowadzili będą sobie oczywiście ofensywkę na tą Rumunię, bo tutaj musimy do Kluju dojść, a powiem wam tak, jestem zbyt leniwy, żeby mikrować, naprawdę, nie? Nie chce mi się, totalnie mi się nie chce, więc chciałbym po prostu, żeby ci panowie zrobili swoją robotę. Mhm. Powinniśmy ich prędzej czy później łamać, no i wiecie co, po Rumunii prawdopodobnie przyjdzie czas na te Niemcy, bo te Niemcy, wydaje mi się, wygrały wojnę, ale nie są zbytnio jakoś mocne. Tylko problem jest taki, że ja muszę wypowiedzieć wojnę Niemcom i po prostu czekać na manpower, nie? I dopiero wtedy mogę zaatakować. O właśnie, mamy Rumunię. Dobra, wchłoniemy ją pod siebie, nie? No i tak, teraz będą problemy manpowerowe, ale to się nie liczy. Rozpoczniemy budowę lekkich czołgów też. Fate of Rumunia, no i wiecie co? Kurde, nie mogę pozwolić sobie na stabilny... Dobra, niech będzie ta marionetka, nie? Dobra, no i robimy teraz coś takiego. Wypowiadamy wojnę Niemcom, tak? Wzywamy swojego kolegę z Białorusi i z Ukrainy, tak? I problem w tym, że nie mogę zmienić prawa poboru, bo nie mam war supportu. Dobra, odzyskałem 200 tysięcy manpowera tylko i wyłącznie dlatego, że zmieniłem template'y na rozpiętość 20. Dobra, wstawiłem tutaj jeszcze więcej floty powietrznej. Ty, Prusacy w Gdańsku wylądowali. Kurka wodna. Jeszcze się powinniśmy tutaj utrzymać. Kurde, nie sądziłem, że Prusacy będą w stanie zrobić desant na Gdańsk, nie? Nieironicznie. Naprawdę nie podejrzewałem tego. Ty, a poczekajcie, spróbujmy coś. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. O, ale tutaj Prusaki walczą w powietrzu. Kurde, chcą... Wszystko rzucili na Prusy, jeżeli chodzi o powietrze. Nie pozwolimy im. Ty, my nawet tutaj łamiemy obronę. Ty, z tego co widzę, to na północy nie mamy się czego wstydzić. Nasza polska armia prowadzi ofensywę, której nie powstydziłby się naprawdę żaden czerwonoarmista, nie? Ty, jeszcze się rozlewamy jak rak po prostu w środek Niemiec. Znowu lecą? Ja pierdzielę, nie? Przylecieli! A ja nawet nie widzę, że oni dolecieli, bo ta mapa jest taka beznadziejna, nie? Dobra, nieważne, że Duńczycy nas niszczą z tyłu. Dobra, spróbujemy teraz przebić te dywizje pancerne. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, mamy to. Ja pierdzielę. Nie wierzę w to AI po prostu. I can't believe it, man. Naprawdę nie mogę w to uwierzyć, jakby ktoś nie rozumiał po angielsku. Wyrżnięci wszyscy. Ci możemy sobie tu stać i robić co chcemy, nie? Spokojnie. Po prostu stójcie i nic nie róbcie.
Boże kochany, ja moich marionetek nie ma w tej wojnie. A ja się dziwię, co się dzieje się tutaj. Dobra, ja się dziwię, czemu ja nie mogę atakować, nie? I czemu nie mogę wchodzić. Dobra, zniszcz ich. Ty, po takiej dominacji wszystko leci nad Berlin i panowie lećcie do przodu. No i do widzenia, i to będzie po Niemczech. Przecież się tu rozejdę, jak będę chciał. No, Niemcy raczej padną szybko. Tutaj Duńczycy robią jakieś w ogóle, jakieś mają podrygi rewolucyjne, robią jakieś dzikie desanty. Myślą, że im to coś da, nie? Śmiechu warte. Ty, no i tak naprawdę to Niemcy zostały rozbite. Tylko po prostu wejść albo wjechać do Monachium. Moje nowe czołgi zostały też dopuszczone do frontu teraz. Najgorszy jest ten manpower w tej grze, nie? Autentycznie. Gdybym miał tu manpower, bym zrobił dwa razy więcej. Trzeba było korować Prusy, bo to polski teren. O, czołgi lekkie, oczywiście szybkie. Ty, no i witamy, moi drodzy, w naszym pięknym, socjalistycznym Pakcie Warszawskim, tak? No i oczywiście tutaj jeszcze dobiliśmy, że tak powiem, tych panów dobiliśmy całkowicie. Teraz tak, Niemcy, Flandersja, Walonia, Jezus, ile tego jest? Walonia. Create Flanders Wallonia, ok. Tworzymy oczywiście Socialist Germany. Puppet State robimy oczywiście z Flandersów i Puppet State oczywiście z Duńczyków. Dlaczego ja im oddałem Królewiec i Memel? Ja pierdzielę, ej, ale wałek. Niemcy zostają moją marionetką, ale ja im oddałem Królewiec. Nie, ten mod jest najgorszy. Ten mod jest najgorszy.